Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Assassin's Creed 3.
I need to get below deck. Who knows what madness
No i dobra, zaraz, skończyliśmy właśnie na tej bitwie morskiej. No i właśnie, teraz chyba musimy dorwać po prostu... Nie, naszym celem jest kill the officer aboard the ship. Trzech oficerów tego statku musimy wyrżnąć, aby zaliczyło nam zadanie. I później pewnie naszym głównym będzie zabicie tego właśnie... Jak on tam miał? Benjamin Church. Tak, Benjamin Church. To o niego się rozchodzi. Tak więc teraz troszeczkę se potłuczemy tutaj Anglików. Dobra, mamy tak. O, dwóch już mamy zaciukanych. No, to ładnie, jeszcze jeden został tylko. Jest tam gdzieś na mostku. Pięknie, dobra. Gdzie on jest? A, jest tutaj, dobra. Mamy go. No i elegancko, zaliczone.
empty. What has Church done with the cargo?
Dobra, chyba oni sobie tam z ojcem naszym gadają.
Working my way through your nasty little tricks and traps.
Znaczy ojciec pewnie już go tam dorwał. Zaraz zobaczymy.
Clever! Some of them anyway. I'll give you
No tak, już prawie go zabił.
We came here for a reason.
different reasons, it seems.
Where are the supplies you stole?
Go to hell.
X.
I ask again, where are the supplies?
On the island yonder. Awaiting pickup. But you've no right to it. It isn't yours.
No, not mine. Those supplies are meant for men and women who believe in something bigger than themselves, who fight and die that one day they might be free from tyranny such as yours.
<laughs> Are these the same men and women who fight with muskets forged from British steel, who bind their wounds with bandages sewn by British hands? How convenient for them. We do the work. They reap the rewards.
You spin a story to excuse your crimes, as though you're the innocent one and they the thieves.
It's all a matter of perspective. There is no single path through life that's right and fair and does no harm. Do you truly think the Crown has no cause? No right to feel betrayed? You should know better than this. Dedicated as you are to fighting Templars, who themselves see their work as just. Think on that the next time you insist your work alone befits the greater good. Your enemy would beg to differ, and would not be without cause.
Sawenní:io's ki' nà:'a nek tsi iah ne tekén:ton tsi tó:kenske.
No i dobra, Benjamin Church, jak widzicie, nie żyje.
His passing was a boon for us both. Come on. I expect you'll want my help retrieving everything from the island.
No i fajnie, kolejna misja zaliczona. Sekwencja dziewiąta jeszcze trwa, ale zaraz zobaczę, może będzie już koniec sekwencji. Tak się zastanawiam teraz. Tak, Memory Synced. Sequence 9 complete. Czyli przechodzimy do 10 już. Mało już nam zostało. I teraz prawdopodobnie do Desmonda się przeniesiemy, tak mi się zdaje.
I have been reunited with my father, but I do not yet know if this bodes well or ill. Our goals are aligned, at least so far as independence is concerned. But he continues to defend Charles Lee, the man who murdered my mother and burned my village. Still, he makes a point about Washington and those who back him.
I hear much talk of freedom and equality, but it seems one must be a landed white man to benefit. What of someone like me, or Surrey? What role for us in this new world? Is my father right then? There is so much I must consider and so little time in which to do it.
Welcome back. And how was Martinique?
Achilles, I owe you an apology. It was wrong of me to say the things I did.
Your words were harsh, Connor, but there was also truth there. I failed the Order, allowed the Templars to take control.
But now their hold is weakened, which makes me believe there's a chance for peace. Imagine what might be accomplished if we were to unite.
Why the change of heart? Where is this coming from? You've met your father, haven't you?
I do not claim to trust the man or even like him. But I would be remiss to ignore this opportunity.
Haytham may listen, but will he understand? And even if he does, will he agree?
Even he must admit that we can achieve more together than we do alone.
I assume you're off to find him.
Yes. I ride for New York to see what might be done.
No okej, z rozmowy wynika, że musimy chyba wyruszyć do Nowego Jorku, znaleźć z powrotem naszego ojca. Tak, pewnie będzie nam potrzebne do kolejnej misji. Coś tam właśnie Connor mówił na temat tego, że po prostu w dwójkę jest no, łatwiej czegoś dokonać. Tak więc weźmiemy sobie szybką podróż i przenosimy się chyba teraz do frontu. Ale naszym głównym celem jest właśnie Nowy Jork. Chociaż czekajcie. Travel to Frontier, tak. To jest front.
No, dawać, dawać. No i dobra, jesteśmy na froncie. Gdzie jest ten punkt? No tak, tutaj, na końcu mapy praktycznie. Dobra, bierzemy szybką podróż i ruszamy tam. Dobra, jesteśmy w Nowym Jorku. Teraz tak, gdzie jest ten punkt? Tak, oczywiście prawie na samym końcu. Okej, weźmy może sobie konia. Będzie szybciej, 860 metrów do celu.
If you could spare a bite first.
No, jeszcze pół kilometra. Strażników lepiej chyba nie wpadać, bo zaraz będą nas ganiać po całym mieście.
Wezmę tędy bokiem, przebiegnę, nie będę się tam pchał przez środek. O, dobra, udało się minąć. 300 metrów niecałe, to już niedaleko. Co jest? No, myślałem, że już mi się zawiesiło. Okej, to tutaj gdzieś niedaleko, pewnie w jakimś... Nie, tutaj jest chyba, co? Tak, już widzę tam człowieka. Nie wiem, czy to nasz ojciec. Chyba nasz ojciec. Zaraz się zapytam o kolejną misję. Tak, to nasz ojciec.
We need to know what the Loyalists are planning if we're to put an end to this.
I've tried, but the soldiers themselves are told nothing now, only to await orders from above.
Keep digging. Come find me when you have something worth sharing. We're so close to victory. A few more well-placed attacks and we'll be able to put an end to the civil war and be rid of the crown.
What do you intend?
Well, nothing at the moment, since we're completely in the dark.
I thought the Templars had eyes and ears everywhere.
Oh, we did. Until you started cutting them off.
Your contact said orders from above. It tells us exactly what we need to do. Track down the Loyalist commanders.
Dobra, znowu musimy podążać za Haythamem. Co tam pisze? Pharaoh Haytham to coś tam office, do jakiegoś chyba biura. Kurde, nie wskakuj tu. Do jakiegoś biura, tak? O, kurde, patrz no. Zaraz mnie będzie ganiał. Dobra. No, zaczynamy chyba się na górę wspinać. Aj, kurczę, dobra. W tym słupku wejdę. Po tej latarni. Okej, on gdzieś tutaj przeskoczył. No, gdzie on jest? Gdzieś tu chyba na górze, co? Okej, aha, tam jest, dobra.
No. No, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Have you considered the proposal?
I'm unconvinced. To reinforce them would leave New York exposed. It's hard enough maintaining order with our current numbers. Cut in half?
Yet if we do not join with them, they risk defeat. And then what?
Well, they should have come by sea.
Well, they're talking in circles. We're nothing watching as we are.
Then what do you propose we do? March in there and demand answers?
Well, yes.
Ambush!
Connor? Little help here?
Tak, czyli będziemy musieli chyba wydostać informację siłą.
Leave the commanders alive, Connor.
No mam nadzieję, że mi się uda tutaj dwóch zaciągnąć.
We can interrogate them.
Tak, już. Jednego. Kurczę, chciałem na dwóch jakoś. O, ale tu się udało, dobra. No i właśnie. Problem mamy taki, że nie mam w ogóle tomahawków. Coś się zjebało. Muszę się zradzić teraz tymi chyba, no, ostrzami. Oraz tutaj tymi bocznymi broniami. Linkę mam, linka może się przydać. Bomby, o, bomby, właśnie. Nie używałem ich, a są bardzo dobre, wiecie? Ogłuszają nam przeciwnika. No takie grupki są niezastąpione, nawet kurczę nie wiem czy lepsze od tej, na pewno lepsze niż ta linka. Kurczę, dwie wywaliłem niepotrzebnie, ale dobra. No i zostało chyba jeszcze tylko dwóch, nie? Dobra, jeszcze ten. Okej, chyba wszyscy, co? Tak, tam są chyba jeńcy nasi.
We'll bring them back to my quarters at Fort George and see what secrets they might share. <sighs> Really? Well, you'd best get after him then.
You go. I will watch the prisoners.
No, you do it.
Why me?
Because I said so. Now go!
<laughs> No i dobra, musimy złapać jednego z więźniów. Zanim wezwie więcej strażników. Czy tam, nie wiem, gdzieś dobiegnie. Dobra, tutaj jak widzicie, on drze tą japę. Strażnicy się na nas rzucają. Ale dobra, nie mamy czasu się nimi zajmować. Kurde, gdzie żebym wjebał się. Nie, złaź, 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 złaź. Nie mamy czasu na to. Gdzie on jest? Bo zaraz go zgubię. Dobra, tam jest. Tak, zwalił nam już na ogon połowę miasta.
Move.
Go to hell!
I said move.
Wait, wait. I'll tell you anything you want. Anything, only don't make me go in there.
We just have some questions for you.
Cross that threshold and I'm a dead man.
There you are, Connor. I was worried you might have gotten lost. Come along, then.
Okej, w tym miejscu sobie zakończymy. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek. Na razie, cześć!